Kotastyczne są te książki, czyli pogadajmy sobie dzisiaj o serii Koci zaułek autorstwa Beaty Sarnowskiej. Czyli niby książki dla dzieci, a mnie, dwudziestopięcioletnią babę, absolutnie zachwyciły. Jak pewnie wiecie lub nie, ja jestem ogromną kociarą od małego dziecka, kocham koty i wszystko, co jest z kotami związane. Dlatego jak zobaczyłam tę książkę na wystawce w bibliotece, to stwierdziłam, że muszę ją przeczytać. No i mamy tutaj historię czterech przyjaciółek. Julki, Oli, Zuzi i Leny, które różnią się wyglądem, pasjami, ale łączy je miłość do kotów. I mamy tutaj cztery wolontariuszki, które pomagają w Fundacji Koci Zaułek, która zajmuje się poszukiwaniem domów dla kotów. To jest taki dom tymczasowy, można by rzec. Ale nie tylko to mnie przyciągnęło do, te, do tej serii. Już jak zaczęłam ją czytać, to przyciągnęło mnie też to, jak bardzo ważne społecznie tematy ona porusza. Bo niby to są miłe i przyjemne historyjki o kotkach, ale nie do końca, bo mamy tutaj także poważne tematy. Na przykład problemy finansowe rodziców, mamy pierwsze miłostki nawet, mamy też tematykę rozwoju osobistego, wyobraźcie sobie, bo pojawia się motyw prowadzenia bullet journal, co dla mnie jest naprawdę super i myślę, że bardzo inspirujący dla młodego czytelnika, który przeczyta sobie taką książkę i pomyśli, hej, może to jest fajny pomysł, może też zacznę to robić. Także za to też mi się ta seria podoba. Jest napisana naprawdę przystępnym językiem dla takiej grupy osiem dwanaście. Bohaterki też są mniej więcej w tym wieku, także łatwo się jest młodemu czytelnikowi z nimi na pewno utożsamić. Jest także przepięknie ilustrowana. Tutaj pozwolę sobie pokazać kilka przykładowych stron. Proszę bardzo. Także naprawdę bardzo polecam czytelnikowi w każdym wieku, nie tylko tym młodym, bo jak widzicie, ja mam dwadzieścia pięć lat, a zauroczyła mnie ta seria i nie mogłam się od niej oderwać. Jest naprawdę ciepła, miła, ale też pouczająca, troszeczkę taka właśnie motywująca do działania, opowiadająca o spełnieniu swoich marzeń bez względu na wszystko. Także ode mnie serdeczne polecanko calutkiej trylogii. Jeżeli ktoś czytał, to dajcie znać, czy Wam się ta seria podobała.